Zapraszamy na kolejny odcinek Spacerkiem po Wolsztynie z panem Olejnikiem. Dziś dalszy ciąg ulicy 5 Stycznia.
Dzień dobry Państwu. Proszę się ciepło ubrać, bo jest mróz i zapraszam Państwa na dalsze spacerki po Wolsztynie. Jesteśmy naprzeciw szkoły numer 4. Dawniej była to jedna posiadłość razem z obok wybudowanym kościołem ewangelickim. W roku 1835 został wybudowany ten kościół ewangelicki jako zbór ewangelicki i na tym kościele, do góry, proszę Państwa, tam jest taki balkonik, gdy były uroczystości kościelne w okresie międzywojennym, orkiestra złożona z ewangelików Niemców, orkiestra Dęta grała tam psalmy. Kościół jest taki pseudo-gotyk, nie ma tam właściwie żadnej wartości od strony architektonicznej, od historii sztuki, architektury. Natomiast obok zaraz ten piętrowy budynek to równocześnie powstała jako szkoła gminy ewangelickiej. W okresie Powstania Wielkopolskiego, a więc 5 stycznia 1919 roku toczyła się tutaj walka i tutaj padł pierwszy powstaniec przybylski. Proszę Państwa, została wmurowana w 10. rocznicę tablica pamiątkowa poświęcona właśnie temu pierwszemu bohaterowi, który walczył o Wolsztyn. Pochodził on z Jurkowa, z powiatu kościańskiego, nie był więc wolsztynianinem. I w ten czas tą 10. rocznicę również nadano honorowe obywatelstwo wówczas podpułkownikowi, późniejszemu pułkownikowi Stanisławowi Siudzie. W okresie później międzywojennym szkoła ta została przejęta przez polskie władze oświatowe i tu mieściły się młodsze klasy. Potem już po drugiej, w czasie wojny jeszcze była tu szkoła, niemiecka szkoła dla polskich dzieci, które uczono tylko tyle, żeby umiały przeczytać, trochę liczyć. Takie były zasady polityki niemieckiej, by polski robotnik rozumiał, co do niego się mówi, żeby umiał to przeczytać i trochę liczyć. Po II wojnie światowej, kiedy zaczęto budować szkołę zawodową przy ulicy Kosasińskiego, tutaj została utworzona szkoła specjalna numer 4. Za chwilę Państwu pokażemy, że szkoła ta się rozbudowuje. Proszę, o, tutaj widzicie Państwo Budujący się nowy gmach, ponieważ szkoła cierpi na ciasnotę. No i cieszymy się, że może uda się ten gmach wykończyć, urządzić, no i żeby szkoła mogła już pracować w znośniejszych warunkach. Szkoła ta posiada drożność, po tej szkole są o specjalnym programie również szkoły zawodowe. Powiat Wolsztyn, a w przyszłości chyba znowu powiat wolsztyński, no taką szkoły potrzebuje. No, dziękuję Państwu, przechodzimy dalej. Po lewej stronie Państwo widzicie taki parterowy dom. Przed wojną tutaj pan Sibirski był. Dzisiaj są tutaj dwa sklepy. A obok ten dom tutaj już pod numerem 17, ten piętrowy dom, z tym wiąże się dość dużo ciekawych rzeczy. Przed wojną były tutaj dwa sklepy. Po lewej stronie był sklep żelaza i prowadził to pan Bernard Przymuszała. Po prawej stronie była drogeria i artykuły spożywcze. Najpierw drogeria znajdowała się przy ulicy Kościelnej i później właściwie państwo olszewscy, którzy wżenili się w tą starą drogerię, przenieśli tutaj do tego budynku. W czasie okupacji drogeria istniała nadal. Jako kierownik przybył dyplomowany drogerzysta z Frankfurtu nad Obrą, pan Schubert. I tutaj znajdowało się jakby centrala dla różnych drogerii w powiecie wolsztyńskim. Pan Józef Olszewski, który mieszka jeszcze w tym domu w Podgórzu, jako dyplomowany drogerzysta, przez cały czas okupacji tutaj pracował. Dalej po wojnie tutaj była księgarnia Związku Nauczycielstwa Polskiego. I pierwszym kierownikiem tej księgarni był Alfred Kutzner, późniejszy dyrektor szkoły zawodowej. Potem był już dom książki, no i tutaj bardzo znana była tutaj kierowniczka pani Wróblówna, później pan Maruszewski, ten, który ma swoją teraz księgarnię naprzeciw dawniejszego starostwa. Po prawej stronie taki dom piętrowy z takimi wystawkami po boku, z bramą wjazdową. To była już przed pierwszą wojną apteka. Właścicielem był Wilhelm Rostel.
I w 1920 roku pan Edmund Piechocki kupił od niego tą aptekę. Miał ją przez cały czas. Potem wiadomo, po II wojnie światowej apteki były upaństwowione i ta też była upaństwowiona. Jego syn, pan magister farmacji Stefan Piechocki, był w ten czas kierownikiem tylko w tej drogerii. Obecnie nadal jest już jako właściciel tutaj w tej aptece. W czasie okupacji pan Stefan Piechocki pracował w laboratorium fotograficznym Endericha, o którym mówiliśmy już poprzednio, tam gdzie pracował również pan Saturnin Grześkowiak, no i ten Białorusin, o którym wspominaliśmy. I następny dom pod numerem 19, też taki piętrowy o dwuspadzistym dachu, był również własnością Niemca. Więc proszę Państwa, tak tutaj szliśmy przed chwilą, to prawie sami Niemcy przed pierwszą wojną byli właścicielami. Ale tutaj ten Niemiec jeszcze w okresie międzywojennym przebywał. Miał tutaj taki mały sklep towarów krótkich. On był bardzo porządnym Niemcem, grał w tej orkiestrze, niemieckiej ewangelickiej orkiestrze dętej na kościele. Uważany był za porządnego Niemca, natomiast jego żona była uważana za hakatystkę. W tym domu już przed wojną i teraz na piętrze mieszka pan Jan Kołodziejczak, fryzjer, o którym już wspominaliśmy, bardzo zasłużony dla fryzjerstwa w powiecie wolsztyńskim. Jego żona opiekowała się tutaj takim starym Niemcem. No i gdy rozpoczęła się okupacja, to ten stary Niemiec prosił, żeby tych państwa Kołodziejczaków nie wywłaszczać, bo oni się nim opiekują. No ale ówczesne władze hitlerowskie wywłaszczyli ich na boczną uliczkę. Tego starego Niemca dali do domu starców przy ulicy 5 Stycznia, o którym mówiliśmy, gdzie zakonnice ewangelickie opiekowały się tymi starymi Niemcami i Niemkami. Żona pana Kołodziejczaka również wychowała Krzysztofa Koczorowskiego, syna ostatniego starosty powiatu wolsztyńskiego. Pan Krzysztof mieszka obecnie w Warszawie, mam do niego adres, no i w związku z tym, że był to ostatni starosta, chciałbym od niego uzyskać jakieś informacje. Na dole mieszkają dwie siostry pani Piosikówny, pracownice umysłowe. Jedna z nich pracowała w starostwie, a później w Prezydium Powiatowej Rady Narodowej.
No, również tutaj na dole mieszka pan Józiu Jankowiak, kiedyś kierownik referatu w Prezydium Powiatowej Rady Narodowej, teraz znany chórzysta z chóru Kanon, prowadzonego przez pana dyrektora Zdzisława Barskiego. I proszę Państwa, no znowu nasz czas antenowy się kończy. Ja Państwu bardzo dziękuję za udział w tym spacerze i zapraszam na następne spotkanie. Do widzenia Państwu.